Siemanko. Dzisiaj reagujemy na update do Toca Boca. Przepraszam na mój głos. Ale mnie boli gardło. No to oceniamy. Najpierw z boka do Toca Boca. Jestem ciekawy, co potem będzie. Może to Rivals. Okej, czytamy. Zabierz się z, z, z sen filmu Fix Get Byli się? Nie wiem. Okej, to jest film. Mhm. To ja widziałem tam Nikodema Polokurosi. No, jest Nikodem Polokurosi ten ten zielony. A tutaj jest. Czy? Nie wiem. Mhm. I spoko. Wiosna już. A ja dopiero mam zimowe ubranie. O nie, muszę się ubierać. Nie no, nikt nikogo nie bawi ten żart. Włosy. Włosy jak włosy. Włosy jak włosy. Ubrania. Mamy już takie fioletowe. Po, po prawej w górnym rogu, co właśnie mieliśmy takie. I to za darmo chyba. Tak za darmo. Mm, tutaj to nie, nie postarali się. Nie, mogę sobie zrobić takie. Dobra. Mm. A, już to mało pieniędzy można. Nie, to jak niby nie miałem tyle zestawów. No to może można lajkować. Lajkować, to można kiedyś kupić. Ja nie wiem, co będę używał. Jak tutaj zrobię są serduszka i jak się za, jak się kiedyś usunie, to będzie tu. Dodaj do listy życzeń. Ale to nie, nie, nie.
To też można? Na życzenie? Tak, można. Ja... To... Okej. To idziemy teraz do normalnego życia w Toca Boca. Pa, pa! Siemaneczko. Jesteśmy. Jestem. Ja, ten. Dobra, to najpierw zo... Co to za panel? Nie dotykaj. Um, Okej. Okay. Zobacz, dzień i noc, dzień, noc. O nie jest noc. Gdzie, gdzie są wilkołaki? A, już jest dzień. Jupi! Nos. O nie. A może dasz mi ten panel? Nie, dzień. Okej. I można mieć dzień też. A, co ty robiłeś te wszystkie? Tak, ja robiłem wszystkie. G D S. Mówili, że tutaj będzie śnieg? No. Już nad nami to kawałka było, było śnieg. Tego jeszcze nie tu. No to jest. Jest, można się ruszać śnieżkami. Ma za darmo prezent. Uuu, uuu, uuu. Otwieraj. Teraz? No a jak? Dobra. Wow. To było w Toca Boca, pamiętam. Ja robiłem cary mary, opus pokus. No, na mojej najnowszej piosence Brookhaven. Co to? Ech. Nie wiem. O, pudełeczko. Otwieraj tamte prezenty też. Ojejku. Bo te prezenty nie będą na, na akcja. I papa. W sumie dzisiaj są prezenty za darmo. Ale ja to niestety reklamowy czwartek. Pa, pa!